Dobra, proszę Państwa, będziemy oceniać jedzenia. To od 1 grudnia, czyli od dzisiaj zaczynamy to, że oceniamy jedzenia. To oceniamy Go Wege parówki. Trochę bez smaku, ale dobre. To jest dobra zupa. To jest bardzo ten, znaczy nie zupa, tylko parówki. Można zawsze na ognisko, na grill. Dla tych, którzy nie jedzą mięsa, są weganami lub wegetarianami, to polecam te parówki. Zaraz będziemy oceniać tę zupę. Więc szykujcie się. Ocenienie zupy wegetariańskiej. Teraz będziemy oceniać zupę Knorra ser w ziołach. Jest to wegetariańskie, więc idziemy ocenić. Dobra, teraz oceniamy zupkę wegetariańską. Trochę bez smaku, ale słona jest. No dobra, proszę Państwa. Oceniamy, że jeżeli chodzi o kiełbaski i zupkę wegetariańską ze serem, to oba będą 9 na 10.
Mój kanał nadal będzie politycznie, ale teraz będę też komentować jedzenia. I oczywiście będą gry, ale dopiero to będzie po nowym roku. Te gry. Od 1 grudnia, czyli od dzisiaj zaczynamy ocenianie. A od 15 stycznia zaczniemy gry. Czyli będę instalował i będę ten. Będę ten, będę od 15 stycznia będę grał w gry i będę tutaj pokazywał, jak gram. No dobra, proszę Państwa. Zachęcam do oglądania. W TikToku to będzie gry i oczywiście te próbowanie jedzeń. No tak jak mówię, oceniam to 9 na 10. Te oba, co próbowałem, czyli zupkę i parówkę wegetariańską, wegańską. No dobra, no to trzymajcie się.